Janusz Kowalski, bieżący komentarz geopolityczny. Sytuacja na wschodzie jest bardzo trudna. Od 2014 roku toczy się wojna, faktyczna wojna pomiędzy Rosją a Ukrainą. Rosja zajęła już Krym. Dzisiaj faktycznie zajmuje, zastępując swoich rosyjskich separatystów, swoimi wojskami zajmuje rejon Donbasu i Ługańska. Nie ma żadnej wątpliwości, że te prorocze słowa z 2008 roku, z sierpnia, wypowiedziane przez profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Polski, niestety okazują się prorocze. Najpierw była Gruzja, teraz jest Ukraina, potem będą państwa bałtyckie i Polska. Sytuacja staje się poważna. Co należy zrobić? Tylko twarde sankcje, tylko zdecydowana jedność Zachodu. Nie wolno dopuścić do tego, żeby Niemcy, koń trojański Putina, miały wpływ na politykę Unii Europejskiej i NATO. Trzeba twardo żądać sankcji i ekonomicznych, i gospodarczych, i politycznych. Trzeba zakazać wszystkim obywatelom państw członkowskich Unii Europejskiej zasiadania w rosyjskich firmach, bo tak właśnie polityków, byłych polityków korumpuje Putin. A co najważniejsze, Unia Europejska musi zrezygnować ze złej drogi uzależniania się od rosyjskiego gazu. Musi zrezygnować z tak zwanego Green Dealu, bo Green Deal jest wielkim prezentem dla Władimira Putina. To, że Polska wycofuje się od 2019 roku z własnych zasobów, z węgla, jest wielkim błędem, strategicznym błędem. Dzisiaj to zresztą widać. Dzisiaj zużywamy 20 miliardów metrów sześciennych gazu, a realizując unijny Green Deal rezygnujemy z polskiego węgla, z którego produkujemy przecież dzisiaj 70% energii elektrycznej w Polsce i 70% ciepła systemowego. Aż strach pomyśleć, gdyby dzisiaj była sytuacja, że nie mielibyśmy opartej elektroenergetyki i ciepłownictwa o własny węgiel, o węgiel kamienny i węgiel brunatny. I sytuacja, w której chcemy w ciągu 10 lat zwiększyć o 50% uzależnienie od importowanego gazu, a w ciągu 20 lat aż o 100%, no powoduje to, że Polska wystawia się na gigantyczne niebezpieczeństwo geopolityczne. Pierwsza zasada budowy suwerennego państwa w obszarze energetyki, w obszarze suwerenności energetycznej: opieraj swoje bezpieczeństwo w oparciu o własne zasoby, nieimportowane. Skoro nie mamy gazu ziemnego i zresztą cała Europa nie ma gazu ziemnego, jest tylko jedno państwo dzisiaj w Europie, które jeszcze ma swój własny gaz i go nie potrzebuje, to nie wolno uzależniać się od obcych surowców, tylko korzystać z własnych. Innymi słowy, w mojej ocenie Najważniejsze z punktu widzenia bezpieczeństwa Polski to jest zanegowanie unijnej polityki klimatycznej, a więc przestawiania w ramach tak zwanej koncepcji błękitnego paliwa na rosyjski gaz i przeznaczenie tych pieniędzy, które dzisiaj bezsensownie wydajemy na tak zwaną transformację energetyczną. Miliardy złotych po to, żeby niemieckie, duńskie i zagraniczne inne firmy ze starej piętnastki zarabiały na polskiej gospodarce kokosy, a cena energii, cena ciepła po prostu w Polsce rośnie. Zejdźmy z tej drogi, zanegujmy pakiet klimatyczny, zanegujmy Green Deal. Absolutnie nie ma mowy o przyjęciu Fit for 55. W całości trzeba zawetować ten pakiet, w ogóle na ten temat nie rozmawiać i pieniądze, które miały iść na tak zwaną ideologiczną transformację energetyczną, którą Unii Europejskiej narzuciły Niemcy po to, żeby realizować plan z Putinem o uzależnieniu od rosyjskiego gazu, tak żeby sprzedawać całej Europie gaz z Nord Streamu. Te pieniądze Polska powinna przeznaczyć na zbrojenia, na nowoczesny sprzęt, na nowe czołgi, na nowe samoloty, na obronę przeciwrakietową. Żarty się skończyły. W perspektywie najbliższych lat Polsce również grozi niebezpieczeństwo. Więc albo chcemy się zbroić, albo chcemy być bezpieczni, albo chcemy mieć nowoczesną armię, albo chcemy być państwem niesuwerennym, uzależnionym od rosyjskiego gazu, który będzie nastawiony na i wystawiony na wielkie ryzyko szantażu, uzależnionym państwem od niemieckich technologii ze słabą armią. Nie jesteśmy w stanie finansować ideologicznej unijnej transformacji i budować silnej polskiej armii. Nie mamy na to pieniędzy. Musimy coś wybrać. Dzisiaj, w sytuacji, kiedy rozpoczyna się kolejna część operacji Kremla wymierzona w Ukrainę, wybór jest prosty. Albo silne, suwerenne, narodowe państwo z silną armią, albo państwo słabe, podporządkowane Brukseli, realizujące unijną transformację energetyczną, co jest wielkim prezentem dla Putina i dla Berlina. W mojej ocenie wybór jest prosty. Postawmy na Polskę. Postawmy na suwerenność. Serdecznie dziękuję. Mówi Janusz Kowalski. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału.